Witam wszystkich miłośników kąpieli w basenach ogrodowych. Nastały upalne letnie dni i każdy szuka ochłody jak i gdzie może. Proponuję basen. Żeby jednak korzystanie z basenu było bezpieczne pod względem zdrowotnym, musimy zadbać o jakość wody. I dzisiaj właśnie o tym. Na początek informacje techniczne. Wszystkie zabiegi typu szokowego najlepiej jest wykonać wieczorem, kiedy w basenie nikogo nie ma. Produkty sypkie i płynne najbezpieczniej jest rozpuścić w wiadrze z wodą i wlać powoli przy włączonej pompie w miejscu dyszy ssącej lub do skimmera. Przy braku skimmera rozlewamy po powierzchni wody. Tabletki umieszczamy w specjalnych dozownikach. Czytajcie instrukcje. Rękawice ochronne i okulary są obowiązkowe. Nie nachylać się nad opakowaniami, nie wdychać, bo to naprawdę jest szkodliwe, a dla dzieci groźne. W ogóle całą chemię trzymajcie z dala od dzieci. Zacznijmy od pH, czyli kwasowości wody. Sprawdzimy ją takimi paskami. Dla naszego zdrowia idealne jest, kiedy woda ma pH siedem, siedem i cztery, czyli odczyn obojętny do lekko zasadowego. Kiedy temperatura powietrza wzrasta, wzrasta też pH wody, co może prowadzić do podrażnień skóry i świądu. Wizualnie może też powodować mętnienie wody. Przy wysokim pH inne środki chemii basenowej słabiej działają. Dlatego w tym przypadku należy zastosować preparat pH minus. Opady deszczu obniżają pH wody, co może prowadzić do podrażnienia błon śluzowych, zaczerwienienia oczu. W kwestii sprzętu może dojść do przyspieszonej korozji elementów metalowych, a w końcu może zacząć nieładnie pachnieć. Tu należy zastosować preparat pH plus. Kiedy odczyn mamy ustalony na odpowiednim poziomie, możemy zadbać o inne parametry wody, poczynając od dezynfekcji. Termin ten jest nam wszystkim znany i oczywisty. Dezynfekcję można prowadzić dwoma metodami: chlorową lub tlenową. Zawsze należy czytać instrukcję dawkowania. Zbyt duża lub zbyt często stosowana dawka chloru wolno działającego zakwasi wodę. A co się dzieje przy niskim pH? Już mówiłem. Za to za mała dawka nie będzie skuteczna. To też jest jasne. Dezynfekcję chlorową stosujemy w dużych basenach. W tym celu używamy szybko działających tabletek lub granulatu, często opisanych jako chlorszok lub szybkie tabletki. Szczególnie polecane, gdy woda nie była dawno odkażana, choćby z powodu wyjazdu lub kilku dni niepogody. Jeśli z basenu korzystają dzieci, dużo bezpieczniejszą metodą uzdatniania wody jest metoda tlenowa. Skutek niemal ten sam, a unikniemy przykrego zapachu i ewentualnych podrażnień skóry, oczu, śluzówki u dzieci.
W związku z tym, że sam tlen nieco słabiej od chloru radzi sobie ze wszystkimi zagrożeniami występującymi w wodzie, można zastosować taki zestaw Aquablank A oraz Aquablank O dwa. Pierwszy działa bakterioglono i grzybobójczo i jest aktywatorem do granulatu tlenowego Aquablank O dwa. Oba działają niezwykle skutecznie, wzmacniając nawzajem swoje działanie. A skoro już zacząłem o glonach, są to organizmy bardzo szybko rozmnażające się w wodzie, na ścianach i dnie basenu. Na tempo ich wzrostu wpływa temperatura wody i nasłonecznienie. Specjalnie do ich zwalczania możemy zastosować środek alba oraz alba super, która wniknie we wszystkie szczeliny urządzeń wodnych, filtrów i przeciwprądów, uwalniając je od alg. Zdarza się, że mimo odkażenia wody ta pozostaje mętna. Powodują to drobne zanieczyszczenia mechaniczne, których nie może wyłapać filtr i którym ani chlor, ani tlen nie dają rady. Wystarczy zastosować środek flockfix, który te drobne zanieczyszczenia poskleja we większe cząstki, a filtr basenowy, odkurzacz czy zwykła siatka denna już sobie z nimi poradzą. Podsumowaniem tych środków są tabletki multifunkcyjne o najszerszym spektrum działania, których zadaniem jest walka ze wszystkimi problemami wody w basenie. Wolno rozpuszczające się duże lub małe, w zależności od wielkości basenu. Jedna bardzo ważna uwaga, te środki nie nadają się do oczek wodnych. Poza tym stosujcie je według zaleceń na opakowaniach, jeżeli chodzi o baseny. Nie ma sensu dawać ciut więcej, żeby było lepiej, bo lepiej i tak nie będzie. A może za to być groźnie. Dodatkowo trzeba wymienić tygodniowo około trzy procent wody w basenie. I to by było na tyle w kwestii utrzymywania czystej wody w basenach ogrodowych. Życzę wszystkim słonecznych dni i bezpiecznych kąpieli. Jeśli się podobało, subskrybujcie nasz kanał. Kliknijcie w dzwonek, a będziecie na bieżąco. Do zobaczenia!